Cześć, witajcie, ja jestem Peiksel. To poradnik Photoshop bez tajemnic. W dzisiejszym poradniku chciałbym zaprezentować Wam, jak zmienić kolor włosów, bądź oczu lub czegokolwiek sobie zażyczycie, ponieważ metoda jest dosłownie ta sama. Nie wiem, czy zaprezentuję Wam zmianę koloru oczu, ale można to wszystko zrobić w jednym odcinku, po co rozdrabniać się na jakieś dwa mniejsze. Tutaj widzicie, mamy jakieś takie warianty koloro-, kolorystyczne, niebieski, czarny, fioletowy, czerwony, no i naturalne. Wchodzimy sobie na zdjęcie naszej modelki. Pierwszą rzeczą, jaką robimy, jest stworzenie nowej warstwy z tła, czyli kontrol J i zaznaczenie włosów. Żeby zaznaczyć włosy, możecie użyć szybkiego zaznaczania, różdżki albo lasa wielokątnego, zwykłego albo magnetycznego. Ja użyję wielokątne i może tu się właśnie pojawi przyspieszenie, żeby nie zanudzać Wam zbędnym klikaniem, bo to wygląda dość... Muszę sobie to inaczej zaznaczyć. Wygląda dość żmudnie i trzeba się tym trochę pomęczyć. Trzeba pomyśleć w miarę, żeby zaznaczenie było dokładne. Ponieważ widzicie, ta dziewczyna ma akurat tutaj dość rozpuszczone włosy, więc będę miał problemy z tym kosmykiem, z tym i z tym kosmykiem. Dlatego szybkie cięcie albo przyspieszenie bez głosu. Trzymajcie się. Ok, jak widzicie, jest tu dość troszkę kanciaście. Ja szczerze nie wiem, czy teraz zrobiłem jakiegoś timelapsa, czy po prostu wyciąłem, ale jest trochę kanciaście, więc dajemy popraw krawędź. Jak widzicie, mamy zaznaczone włosy. No tu już widzę, że mi się to automatycznie ustawiło, ponieważ dałem pamiętaj ustawienia z poprzednich właśnie zrobienia tego, ale wezmę sobie, zmniejszę to do trzy osiem. Jak widzicie, zaznaczyłem tutaj troszkę źle. Tu jest w miarę dobrze zaznaczone i chciałbym to uzyskać. siedem, ok. To potem będzie można wymazać gumką. Tu wszystkie ustawienia takie jak są u mnie, u Was mogą być troszkę inne. Dajemy OK. Nowa maska z maską, z maską warstwy. I dajemy teraz kolor, nasycenie. Tutaj, barwa nasycenia. O. Klikamy prawym przyciskiem myszki na barwę nasycenie, dajemy utwórz maskę przycinającą, by wszystkie kolory, które teraz zaznaczymy, kolorowały tylko włosy, a nie całe ciało, oczy, cokolwiek. Damy tu jakiś taki kolor Może być taki fioletowawy z mniejszym troszkę nasyceniem, taki bardziej szary. Jak widzicie, tu włosy są bardziej takie właśnie jej naturalny kolor, ponieważ ona ma rozpuszczone włosy, tak jak wspominałem wcześniej, i trudno je zaznaczyć takie. Najlepiej jak są jakieś takie gładkie czy cokolwiek. No więc dajemy to i jak wcześniej mówiłem, chcę się pozbyć tego, bo jak widzicie, jest tu troszkę fioletowego, więc wchodzę na maskę warstwy i czarnym pędzlem maluję po tym. Jak widzicie, to już znikło i tak samo tutaj. Macie tu skórę, dlatego pędzlem najlepiej z twardością na zero. Nawet możecie krycie troszkę zmniejszyć na pięćdziesiąt i tutaj w okolicy twarzy i gdzieś tutaj, żeby nam się nie pozaznaczało. Możecie oczywiście z powrotem to dać. Ja daję, zmieniamy przyciskiem X i tu dodajecie. Ja oczywiście tutaj usunę to. I to tak jakby jest wszystko. Jeżeli chcecie, to pokażę wam jeszcze oczy. Tylko sobie to przybliżę. Ok. I można w takim razie usunąć, chociaż usunę tylko te warstwy. Widzicie, włosy nam wróciły, ponieważ usunęliśmy wszystkie warstwy. I zaznaczę sobie szybko oczy. Szybkim zaznaczeniem. Z Altem usuwamy. I tak samo popraw krawędź. Oczy troszkę dziwnie wyglądają. Gładkość tam tak, wtapianie dam na dwa przecinek dziewięć, prawie trzy. Kontrast dodamy właśnie na taki dość duży. Nowa maska z maską warstwy. Jak widzicie, oczy tu nic się nie zmieniło, ale tak samo. Wchodzimy w barwę nasycenie, prawy przycisk myszki, utwórz maskę przycinającą i kolorujemy oczy. Damy jej na przykład o, takie. Co o tym sądzicie? Zmienimy jakieś takie... No. Bardzo fajny motyw. Można zobaczyć, jakby się wyglądało w na przykład w moim przypadku na przykład jakby jako kolor włosów. Mogę się zobaczyć jako blondyn, czerwone włosy, czy cokolwiek. Polecam pobawić się takimi ustawieniami. Mam nadzieję, że poradnik Wam się spodobał. Jest dość krótki, niecałe, no sześć minut, jak widzę na programie do nagrywania. Tak przy okazji polecam Wam e, Selective Tool, e, boże Selective Tool e, od Nik Collection. E, to są filtry, które dzięki nim można dodawać różne filtry. Naj, naj, według mnie najlepszy jest właśnie ten Color F X Pro i Analog F X Pro. Są one udostępnione za darmo, link będzie gdzieś tutaj teraz na ekranie wyskoczy, bądź wyskoczy gdzieś w adnotacji, czyli to to samo, co przed chwilą powiedziałem, ale będzie też w opisie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, mam nadzieję, że poradnik się przydał. Narka.